Doda nie wytrzymała. Złożyła deklarację z wulgaryzmem w sprawie Tańca z Gwiazdami. Ostatnie wydarzenia w Tańcu z Gwiazdami wywołały niemałe emocje. Z show pożegnali się Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz, co wywołało lawinę komentarzy zarówno wśród widzów, jak i gwiazd. Wśród nich znalazła się Doda, która jako wielka fanka programu postanowiła zabrać głos w sprawie. W siódmym odcinku 17. edycji Tańca z Gwiazdami odpadli Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz. Ich taniec został oceniony na równi z występem Tomasza Karolaka i Izabeli Skierskiej. Decyzja ta wywołała mieszane uczucia wśród fanów programu. Pojawiły się głosy, że oceny jury były niesprawiedliwe, a Tomasz Karolak mógł być faworyzowany. Co więcej, po odpadnięciu z programu Kaczorowska i Rogacewicz unikali mediów i odwołali swój udział w jednym z kabaretowych programów Polsatu. W kuluarach aż huczało od spekulacji na temat powodów ich wycofania się z medialnych wystąpień. Doda nie szczędzi krytyki jurorom Tańca z Gwiazdami. Nie mają prawa. Doda od lat wiernie śledzi program. Tym razem skomentowała całą sytuację w rozmowie z Party. Artystka poruszyła temat emocji, jakie budzą uczestnicy, i podkreśliła, że nie zawsze chodzi tylko o taniec. Zdaję sobie sprawę, że ich rodzaj ekspresji uczucia może być drażniący. Takie zbytnie eksponowanie czy epatowanie uczuciami w miejscu, gdzie jest konkurs i są pary taneczne, może to być drażniące, jest to dziwne, może to być cringe. Ale to wzbudza emocje, jest to jakieś. I ja to rozumiem, dla mnie to jest dziwne, ale mi to robi emocje, to robi zasięg, jako producent byłabym zachwycona, stwierdziła Doda. Doda zauważyła, że w programach takich jak Taniec z Gwiazdami liczy się nie tylko technika taneczna, ale również emocje, które uczestnicy potrafią wzbudzić w widzach. Mimo to uważa, że jurorzy powinni oceniać przede wszystkim umiejętności taneczne, a nie czynniki zewnętrzne. Druga rzecz jest taka, że trzeba w końcu jakby zdecydować, co jest, po co się idzie do programu Taniec z Gwiazdami i kto tam decyduje. Czy decydują umiejętności i ciężka praca dzień w dzień, progres oraz talent, czy śmiech i litość? Które z tych emocji wygrywają?
Bo ludzie są kapryśni i bardzo zmienni i publiczność bardzo dziwnie ocenia. Na przykład komuś jest kogoś szkoda albo ktoś w ogóle nie umie tańczyć, ale jest śmieszny, no to wiadomo, że śmiech i takie emocje zawsze zbliżają do gwiazdy, to się prędzej zagłosuje niż na szpagaty. I tutaj jest przestrzeń dla publiczności, ale uważam, że równie znacząca powinna mieć decyzyjność właśnie jury, które już takim emocjom nie mają prawa i nie powinni się poddawać, skwitowała. Zapytana o to, co sądzi o decyzji jury w przypadku Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza, Doda nie kryła swoich przemyśleń. Jej zdaniem, oceny jurorów powinny być bardziej surowe i obiektywne. Tu powinna być taka ostra selekcja, że nieważne, czy kogoś lubią, czy jest śmieszne, czy zrobił taki progres, czy taki od bardzo, bardzo złego do tylko złego. Nie, od nich już bardzo zależy, że oni muszą trzymać ten poziom i doceniać te gwiazdy, które przyszły ćwiczyć. Bo ja na przykład jakbym miała się, nie wiem, pójść do tańca z gwiazdami, co się nigdy nie stanie, to jako ambitna osoba sobie myślę, kur, to ja będę ćwiczyć od 9 do 10 godzin dziennie, a i tak i tak przegram z kimś, kto jest po prostu śmieszny, albo 4 dekady starszy. Nie ma takiej opcji, podsumowała.